Witam Was 2 kwietnia i chciałbym Was tradycyjnie zaprosić na minutę z kartami Lenormand. Karty już potasowałem, tak jak to zawsze czynię. Teraz je przełożę. I zobaczymy, co na dzisiaj mamy. Na dzisiaj mamy wieżę. Tak trochę niefajna karta jak przy niedzieli. No, wieża niestety wróży nam troszkę kłopotów. Troszkę kłopotów. Raczej są to sprawy związane z urzędem. Także dziwnie, bo przy niedzieli, ale pewnie wrócą na wokandę do Was po prostu sprawy, które macie do załatwienia. Sprawy, które nie cierpią już zwłoki i po prostu zaczynają się sypać i trzeba będzie się nimi koniecznie zająć. Chociażby z tego względu, żeby nie narobić sobie jeszcze większych problemów, moi drodzy. Także tak to wygląda w dniu dzisiejszym. Mogą pojawić się trochę sprzeczki w domu, jakieś takie nieduże kłótnie wynikające chociażby właśnie z tych urzędowych spraw niezałatwionych. Więc tutaj warto się spiąć, moi drodzy, i się tym zająć. Karta wróży komornika, więc też może być, że gdzieś macie zaległości jakieś, o których może nie pamiętacie, bo też tak się zdarza czasami, że o czymś zapomnimy. I on właśnie się może odezwać, przyjść po to, co cudze. I trzeba będzie to zwrócić, więc moi drodzy, warto przejrzeć dokumenty, przeanalizować swoje sprawy tak głęboko, zobaczyć, co jest nie tak, żeby uniknąć właśnie kłopotów, o których mówi karta wieży. Także warto się tym dzisiaj zająć. Może niekoniecznie od samego rana, bo warto przy niedzieli spędzić ją z rodziną na przykład na spacerze, ale popołudniem, wieczorem warto byłoby usiąść i się tymi sprawami zająć i się nim przyjrzeć. Dołożymy jeszcze jedną kartę, żeby może zobaczyć, jak to będzie wynikało dalej. Tak, raczej te sprawy finansowe. Ono się oczywiście zakończy to dobrze, ale warto się temu przyjrzeć. Właśnie to wskazuje na sprawy właśnie związane z płatnościami. Także myślę, że przejrzyjcie swoje rachunki, zobowiązania, które opłacacie sobie co miesiąc, czy tam jak tam opłacacie. Czy macie wszystko uregulowane. Tak bym to potraktował, moi drodzy. Ja Wam dziękuję za poświęcony mi czas. Życzę Wam cudownej niedzieli, mimo że pogoda u mnie jest taka szarobura, trochę kropi, ale to też jest potrzebne, więc ja Wam mimo wszystko życzę cudownej niedzieli i dużo pozytywnej energii.